Inne nastroje panują za to w drugim z wieluńskich klubów o bardzo podobnej zresztą nazwie. Siatkarze W K S-u po ośmiu latach przerwy wrócili na poziom rozgrywek centralnych, a po dwunastu ponownie zameldowali się na parkietach drugoligowych. Ich planowana na dwudziestego szóstego września została wprawdzie przełożona, ponieważ jeden z zawodników Czarnych Rząśnia zachorował na COVID dziewiętnaście, ale ten fakt na szczęście nie wpłynął na dyspozycję podopiecznych grającego trenera Marcina Krysia. Gospodarze pokonali bowiem w hali Wosiru Bzurę Ozorków trzy do jednego. Spotkanie może poza setem otwarcia było bardzo zacięte.
Gratulacje, panie trenerze. Zwycięstwo za trzy punkty w debiucie. trzy jeden nie mówi wszystkiego, bo równie dobrze można było to wygrać trzy zero, gdy, gdyby nie, nie ta przegrana w secie, gdzie były dwa setbole, ale równie dobrze można było przegrać trzy dwa. Tak to wyglądało również z, perspe- z perspektywy trenerskiej.
No myślę, że tak. No był to bardzo wyrównany pojedynek. W sumie końcówki setu w drugim i trzecim decydowały o, o przebiegu tego spotkania. Tym bardziej cieszymy się, że, że udało się zdobyć tutaj u siebie w Wieluniu trzy punkty. Myślę, że mecz mógł się podobać kibicom, dlatego wszyscy jesteśmy zadowoleni.
Duża była trema przed tym pierwszym meczem trenera i zawodników, tym bardziej spowodowana tym, że pierwsze spotkanie się nie odbyło ze względów covidowych. Jak, jak trener wracał po, po dziesięciu latach do tego obiektu, do, do kibiców, jak się obudziłeś rano, to, to pomyślałeś, kurczę, to już dzisiaj, co to będzie?
No na pewno była to była troszkę adrenaliny, ale raczej, raczej te emocje były pozytywne. Każdy nie mógł się doczekać tego meczu, tym bardziej, że właśnie przełożyli nam tą pierwszą kolejkę, a, a bardzo chcieliśmy zacząć już tą ligę, no i tym bardziej cieszymy się, cieszymy się, że udała się ta inauguracja i teraz już przygotowujemy się do następnego meczu.
Przejdziemy do poszczególnych elementów gry, jak to się układało. No, jedna statystyka, chociaż są kłamstwa, duże kłamstwa i statystyki, ale jedna statystyka na pewno nie kłamie, że drugi set zaczęliście od prowadzenia rywali dziewięć dwa, a trzeci od chyba sześć dwa. To, to takie, czy to przypadek był, czy, czy to trzeba nad tym popracować, nad mentalnością, że, że, żeby od razu od pierwszych piłek się koncentrować w każdej partii?
No to właśnie mi się wydaje, że to ta koncentracja troszkę nas zawiodła w tym drugim i trzecim secie. Te początki nie, nie były takie, które sobie zakładaliśmy, które oczekiwaliśmy, ale cieszy fakt, że nawet mając dużą przewagę, dużą przewagę, dużą stratę, potrafiliśmy do, wyciągnąć te, te sety, dorównać do, do, do remisu. No niestety w drugim secie się nie udało, trzeci był już na naszą korzyść, dlatego tym bardziej, tym bardziej yy, jestem zadowolony z tego, że nawet przegrywając wysoko w poszczególnych setach potrafimy wrócić z powrotem do gry.
Rywal nie oszczędzał was zagrywką, ale tutaj trzeba przyznać też, że odbiór z bardzo trudnych piłek wielokrotnie był w punkt. Drugi taki element, który zauważyłem, to, to blok, zresztą to, to nikt tego nie ukrywał.
Dwucyfrowy wynik bloku przy czterech setach to, to, to jest, to jest ba- bardzo dobry wynik. Ja no, u samego chyba Bartka Matejczyka naliczyłem cztery czy, czy pięć pojedynczych bloków, co rozgrywającego to, to jest niespotykane. Jak oceniasz właśnie te poszczególne elementy gry? Powiedziałem, podpowiedziałem ci, które były dobre, a ty, ty co widziałeś złego oprócz tego, jeżeli potwierdzisz moje słowa.
No na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni z bloku. No mieliśmy siedemnaście punktów bezpośrednio blokiem, wliczając jeszcze wybloki lub bloki takie wyasekurowane przez przeciwnika, to daje dużą liczbę, ale to jest to, co, nad czym trenujemy dużo na treningach. System blok obrona. W pierwszym meczu to nam się bardzo fajnie sprawdziło, dlatego myślę, że będziemy dalej, dalej pracować nad tymi elementami, żeby wszystko wyglądało coraz lepiej. A tak jak pan powiedział, no przyjęcie też wyglądało solidnie, dlatego no, tylko parę naszych niewymuszonych błędów w drugim secie spowodowało to, że przegraliśmy tego seta.
Publiczność można, się, można powiedzieć, że, że się wstrzeliła w te wymogi covidowe, bo chyba co, co do jednej czy, czy to do, co do dwóch głów było tyle, co ile pozwalały warunki i przepisy. Macie nadzieję, że swoją dobrą grą spowodujecie, jeżeli już obostrzenia będą schodzić, że, że, że ta sala będzie się, że widownia będzie się zapełniać do ostatniego miejsca z czasem?
No cieszymy się na pewno, że w tym meczu mogliśmy zagrać przy publiczności. No niestety obostrzenia były takie, są takie, jakie są. Nie, nie mogliśmy zapełnić całej hali, ale myślę, że z, z meczu na mecz, jeżeli będziemy wygrywać i, i, i wprowad- będziemy grać zaangażowani, będą kibice widzieć naszą wolę walki, to na pewno tych kibiców będzie przybywać. No czekamy, aż, aż te obostrzenia zupełnie będą zniesione i koniec końców wypełnimy tą halę.
Obostrzenia dotyczą nie tylko kibiców, ale również same drużyny, bo wasz, wasz pierwszy mecz się nie odbył w Rząśni, wiadomo już co z tą drużyną i, i czy nie dochodzą jakieś niepokojące sygnały z innych z klubów, zespołów. Nie, nie, nie tylko waszej grupy.
To znaczy no, w naszej grupie jedyny problem miała, mieli Czarni Rząśnia, którzy już powoli wracają do treningów. Yy, już powoli też ustalają terminarz na, na, na ten mecz zaległy, także czekamy tylko na oficjalne pismo. W innych zespołach, w innych grupach drugoligowych wiem tylko o Chrobrym Głogów, a, a, a resztę zespołów ma się dobrze. No jedynie teraz co słychać w Plus Lidze i w pierwszej lidze również dochodzą nas informacje, że ten wirus atakuje, ale jesteśmy dobrej myśli i, i, i liczymy, że następne mecze będziemy normalnie rozgrywać.
Aby to były prorocze słowa, dzięki, gratuluję. Konrad Pałyga to jeden z tej większości zawodników, wychowanków klubowych w drużynie W K S-u. Powiedz mi, jak podchodziliście, jaka była atmosfera w szatni przed tym meczem? Czy to wyczekiwanie takie przez to przełożenie meczu z Rząśnią było dla was dobre, czy, czy w ogóle tego nie braliście wcześniej pod uwagę?
Jak, jak to wyszło, jak, jak, jak to było, gdy zobaczyliście kibiców i trzeba było zagrać ten pierwszy mecz przed własną publicznością, zwłaszcza ty, który tu kiedyś grałeś?
No ogólnie nastawienie było bojowe, każdy nie mógł doczekać się meczu. No ta przełożona kolejka troszeczkę nas wybiła z rytmu, ponieważ byliśmy już naszykowani na mecz z liderem, mecz z Rząśnią. No niestety sprawy potoczyły się tak, że musieliśmy ten mecz przełożyć. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Tutaj zadebiutowaliśmy przed własną publicznością. Troszeczkę nerwy i stres na początku były u każdego zawodnika, ponieważ chcieliśmy się pokazać z dobrej strony i wygrać to pierwsze spotkanie po, po tylu latach, tak, na poziomie drugiej ligi. No ale się udało i, i, i cieszymy się z tego bardzo i oczekujemy, że następne mecze również będą wyglądać fajnie.
Z trenerem rozmawiałem o tym, czy to nie było tak, że po pierwszym secie wygranym do siedemnastu najwyżej z, z tych czterech nie wkradła się taka nutka dekoncentracji, która spowodowała, że, że drugą partię zaczęliście od wyniku dwa dziewięć dla przeciwnika.
No po pierwszym secie nawet mówiliśmy też sobie tam w, w kółeczku, żeby się nie, nie dekoncentrować, tak, żeby, żeby dalej grać z pełnym zaangażowaniem i się nie, nie rozprężać. No ale niestety siatkówka jest takim sportem, że nie zawsze da się to przełożyć i no niestety zaczęliśmy tam od wyniku chyba dziewięć trzy dla, dla przeciwnika, więc no pamiętaliśmy o tym, ale niestety nie udało się utrzymać tej koncentracji. Całe szczęście, że później jeszcze doszliśmy ten wynik, tak, ale końcówka...
Dwa setbole nawet mieliście.
Dokładnie tak. No niestety tą końcówkę przegraliśmy troszeczkę z własnej winy, no ale mecz udało się wygrać i to jest najważniejsze.
Powiedz mi, jest y, kilku chłopaków przyjezdnych, kilku, których y, długo nie było w Wieluniu, kilku, których krótko nie było w Wieluniu, niektórzy cały czas byli. Jak ta mieszanka działa w szatni, na boisku? Jaka jest atmosfera po, po tych dwóch miesiącach, kiedy już jesteście razem i trenujecie?
Czy ogólnie atmosferą w drużynie to ja jestem zachwycony, ponieważ każdy z chłopaków daje z siebie wszystko na treningach, każdy się od razu polubił, tworzymy jeden wielki zespół, nie ma jakichś podziałów, także no jest to sport drużynowy, więc tym bardziej to cieszy. Ja sam też jestem szczęśliwy, że mogę z powrotem grać w Wieluniu, że nie muszę nigdzie dojeżdżać, że atmosfera na trybunach też udała się bardzo dobrze. No, Damian Fojtar też bardzo fajnie poprowadził to spotkanie i no tak było czuć ten klimat taki, jak tutaj grałem dziesięć lat temu jeszcze w tej pierwszej lidze, to tak mi się aż nawet przypomniało, dlatego no ja sam jestem, jestem bardzo szczęśliwy i mam nadzieję, że to będzie trwało jak najdłużej po prostu.
Następny mecz, trzecia kolejka, dla was drugi mecz w Sieradzu, takie derby można powiedzieć dawnego województwa. Grałeś już w tym mieście o ligowe punkty w seniorach?
Grałem, tak, jest to bardzo ciężki teren. W Sieradzu hala fajna, ale trybuny zawsze są pełne i kibice głośno dopingują swoją drużynę. No niemniej liczymy na dobry wynik. Jest to wicelider z zeszłego roku, który zajął drugie miejsce po rundzie zasadniczej. No więc będzie ciężkie spotkanie, ale my mamy bardzo dobrą drużynę i potrafimy wygrać z każdym na sto procent.
Życzę wam tego serdecznie, dzięki.